Dzień dobry, chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić 3-6 flipa. Jest to trudny trik i jest to połączenie dwóch trików, 3-6 pop shove-ita i kickflipa. <clears throat> Więc żeby go wykonać, trzeba wybić się tak jak do innych trików na fingerboardzie. Obrócić się o 360 stopni w pop shove-icie, jednocześnie obracając kickflipa.